Hipnotyczny dzień dobry, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. W ostatnim recenzowałem dla Was serial Święta Wojna. Tak? Święta Wojna, tak, z Brycikiem Hubertem Dworniokiem. I tam mówiłem po śląsku. Jeśli chcecie zobaczyć, to tutaj w infokarcie macie załącznik. Moi drodzy, dzisiaj ponownie kolejny odcinek pewnego serialu, który również pamiętam z dzieciństwa. Graczykowie. Buła i Spóła, z tym, że to jest pierwszy sezon, czyli sami Graczykowie, a w drugim jest Graczykowie, czyli Buła i Spóła. I jest tutaj właśnie odcinek w tym serialu właśnie przedstawiający hipnozę. Prawda jest taka, że przeniosę się od razu na odcinek tego serialu, gdzie już jest przedstawienie hipnozy. Ogólnie powiem tylko fabułę. Jadzia, czyli główna bohaterka, jest zrozpaczona, gdyż w jednym z seriali, który ogląda, umarła Luiza. Dodatkowo przychodzi kolejna dziennikarka, też o tym samym imieniu, zebrać jakąś ankietę na temat życia zwykłych ludzi, jak to tutaj było przedstawione. No i oczywiście Jadzia jest zrozpaczona, że ta Luiza z tego serialu już nie żyje i dlatego Buła, czyli ich sąsiad, zaproponował hipnozę. Więc już się przenoszę właśnie na ten fragment.
Co? A no bo akurat mam taki pilny przypadek. No żona zapadła mi psychicznie. A czy można na książeczkę ubezpieczalni? No bo ja akurat z gotówką nie bardzo.
Odłóż słuchawkę, Wiesiek. Pomyłka?
Co ty była? No co ty?
Tak osobiście powiem, uwielbiam grę Pawła Wawrzeckiego w tej roli. W każdym odcinku tego serialu. Uwielbiam.
Co ty myślisz, że ja przyjaciela samego zostawię w nieszczęściu?
A co, znalazłeś jakieś pieniądze?
Ty myślisz, że jestem Copperfield. Strzelę paluchami, co pieniądze ci zrobił? Książkę znalazłem. U Waldusia medyczną. Przeczytałem, co trzeba. Pomogę ja ci.
Tak? A co to za książka?
Leczenie hipnozą. Gdzie jest Jadzia?
Śpi u Maliny w pokoju.
Weź ją obudź, bo muszę ją uśpić.
Bardzo fajny tekst, nie? Weź ją obudź, bo muszę ją uśpić. I znowu jest też w pewnym sensie hipnoza przedstawiona w formie snu. Ale fajny tekst, nie?
No.
Super. O.
Tak wpadłem zobaczyć, co słychać.
Wyobraź sobie,
Aha, czyli widzę, że Buła będzie robił to potajemnie, będzie hipnotyzował Jadzie.
Buła, że była tu taka Luiza z telewizji i ona mi otworzyła oczy na wiele spraw.
Się tak skrada.
Zamknij oczy. Rozluźnij się.
Na Wieśka
W bardzo fajny sposób jest to tutaj przedstawione, jak się mówi w trakcie hipnozy. W trakcie hipnozy tak się nie mówi, ale świetnie jest to przedstawione. Gra aktorska tutaj pana Pawła Wawrzeckiego jest po prostu dla mnie majstersztykiem.
Mi otworzyła oczy i na jego ustawiczne chlanie piwska.
Jesteś ciężka. Całe twoje ciało jest ciężkie.
O, to już całkiem ciekawie. Taki spokojny, powolny, raczej spokojny głos, powolne mówienie. Może przyciąga za bardzo, ale to już chyba przez rolę właśnie, którą musi tutaj odgrywać, ale mniej więcej w ten deseń już hipnotyczny powoli wbijamy.
O właśnie. Powiedziała, że źle się odżywiamy.
O, tutaj widać oczy Jadzi, jak jej tak mrugają. W pewnym sensie delikatnie białka może są widoczne oczu, ale to jest fajna oznaka hipnozy, jest łatwa do zagrania, od razu też powiem. To nie jest coś, czego nie można udawać. Ten odruch jak najbardziej można udawać. Mało osób o tym wie.
Nie wiem jak ja, ale wydaje mi się, że Wiesław tyje.
Zapomnij o wszystkim. Zapadasz się w sen.
<laughs> Troszkę tak creepy mówi. Zapadasz w sen. Są osoby, które używają tego, to nie jest jakby nic złego, coś wbrew sztuce. Można używać słowa sen, gdyż sen jest dla nas kojarzony bardzo przyjemnie.
No ale jak on ma nie tyć, jak on tylko pije piwsko i drzemka. Drzemka i...
Robisz się lekka. Twoje ciało nic nie waży. Jesteś lekka.
Tu już zmienił w ogóle formę mówienia, ponieważ mówi o wiele nie, jakby wyżej, ale też i szybciej. Fajnie, fajnie. Oczywiście nie stosuje się tego na ogół w hipnozie, po prostu mówi się monotonnie cały czas. Takiego wyższego głosu i szybszego mówienia używamy, kiedy chcemy kogoś wybudzić i ktoś nam w pewnym sensie zasnął. Mówimy o tym w pierwszym odcinku, kiedy recenzowałem Świętą Wojnę.
No właśnie, mówię Wiesławowi, że jestem lekka, ale on mnie lekceważy.
Już śpisz. Jesteś w głębokim śnie.
Śpię.
Jadwiga.
<laughs> Nie potrafię z tej roli, po prostu nie potrafię. Wspaniale zagrana. Oczywiście tak się nie mówi w trakcie hipnozy. Jest to turbo parabola przesadzenia wszystkiego.
Luiza Żyje.
Wiem, że
Aha, czyli Luiza właśnie ta aktorka właśnie, która w tym serialu nie żyje. A wiadomo, że w rzeczywistości żyje. O to chodzi. Żeby Jadzia się lepiej poczuła.
żyję. Pracuję w redakcji rodzinnej w telewizji.
Pomyliła, raczej Buła nie wie o tej redaktorce.
To wszystko działa jak w zegarku.
I już myśli po prostu, że Jadzia przez tę hipnozę już się lepiej czuje. A po prostu Jadzia miała na myśli dziennikarkę, a nie tę aktorkę. Aha, teraz zobaczymy, bo Buła dostał prośbę, raczej tak, otrzymał prośbę od Zbigniewa, żeby mógł.
Wiesław powinien pić piwo Jadwigo.
Powinien, ale nie tyle.
O, <laughs> to mam bardzo ciekawą opcję. Osoba w trakcie hipnozy otworzyła oczy i spojrzała na Zdzisława. Jeśli ktoś w trakcie sesji hipnozy otworzy drzwi, to nie przeszkadza w samym transie. Wręcz otwieranie i zamykanie oczu również pogłębia stan transowy.
Już tu akurat ma rację, bo chlasz jakbyś miał 15 lat. Zobaczymy. Poczekaj. O, co mówi jej podświadomość.
Super nawiązanie do podświadomości.
Rozejrzyj się.
Tutaj widać świetny aspekt, jaki jest przedstawiony i nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem to w jakimś filmie czy serialu. Wydaje mi się, że to pierwszy taki odcinek, materiał, który widzę, że osoba, która hipnotyzuje, w tym przypadku Buła hipnotyzer, <laughs> mówi raz do jednego, do prawego, raz do lewego ucha i jakby robi takie przejścia. Bardzo ciekawy patent, dlatego polecam też słuchać, w sumie nie chcę być tutaj mało skromny, ale są nagrania 8D. I w sumie chyba na polskim rynku są trzy nagrania 8D, czyli osoba, która słucha hipnozy, ma wrażenie, że jakbym chodził dookoła tej osoby właśnie, która tego słucha. Są trzy i chyba tylko moje są te na 8D, ale polecam, świetne zagadnienie. Polecam też innym hipnotyzerom, żeby zajęli się tą formą nagrań. A jeśli nie wiecie, jak technicznie takie coś wygląda i chcielibyście takie nagranie wykonać, jestem otwarty na współpracę, zajmuję się produkcją muzyki, nagrań audio, różnymi aspektami, więc chętnie możemy wejść w współpracę.
Jadwigo. Co widzisz?
Łąkę widzę, konie na łące.
Okay.
No na razie takie bajdurzenie, ale niech się rozluźni.
Co jeszcze? Widzisz? Jadwigo!
Konie ścigają się.
Tak się nie mówi, jak on.
Kasę widzę. Obok kasy Buła. Buła bierze wielkie pieniądze z kasy.
Obudź się! Jadwiga! Już obudź się, dosyć tego.
Powiedz mi naprawdę,
Jakby w pewnym sensie Jadwiga miała wgląd do przeszłości Buły, który wyszło na to, oszukał IMF.
jak było na tych wyścigach?
No. O jak było, jak było, jak było, jak było, jak było. To miała być niespodzianka, a ta wszystko wypaplała.
A tak też nie działa, żeby wrócić do zagadnień przeszłości innej osoby, która robiła coś w danym dniu. Nie ma takiej opcji.
No to poszczęściło mi się.
Jest to po prostu fajnie przedstawione w tym filmie.
Tak, poszczęściło mi się. Mam dla ciebie te pożyczone pieniądze i jeszcze trochę forsy więcej.
No i co?
Wiesz, ten. To porządny człowiek, ten dżokej.
Zobaczymy, czy jeszcze coś będzie o hipnozie.
Wiecie co, wydaje mi się, że ja byłam jakaś taka zmęczona i zdrzemnęłam się przez chwilę.
No właśnie, no. Gość przyszedł, a ty się zdrzemnęłaś. No może rusz się, Jadzia. Podaj nam piwo, kobieto.
Leczenie
Piwa daj!
Okej, to było już koniec serialu, ale to było bardzo fajnie przedstawione, że osoby po hipnozie czują się bardzo zrelaksowane, jakby w pewnym sensie wypoczęte. Dobrze, to był krótki epizod, ale bardzo sympatyczny. Szczerze mówiąc, uwielbiam po prostu rolę tutaj Buły. Dobrze, moi drodzy, niedługo pojawi się kolejny odcinek z kolejnymi bardzo ciekawymi obrazami hipnozy w polskich serialach. Dziękuję za dzisiaj. Wpiszcie też w komentarzach, jaki serial, film chcielibyście, żebym dla Was skomentował. I pewnie tak też zrobię. Dziękuję za uwagę. Widzimy się wkrótce i wszystkiego dobrego. Hipnotyzuj się uśmiechem. Cześć.